Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak zbudować wyrzutnię TNT. I to nie taką zwykłą, dlatego że będzie można zmieniać dystans jej wystrzału. Tutaj są potrzebne materiały. No i możemy zaczynać. Tutaj macie podaną ilość tego, jaka ma być. To najpierw zacznijmy od tego, że z zielonej wełny zbudujmy coś na kształt litery U. I tutaj musi być 6 bloków, a tutaj muszą być 3. Tutaj wszędzie dajmy redstone. Ok. Teraz musimy dać tutaj czerwoną pochodnię. Ok. I tutaj postawić redstone. Dobra. Teraz musimy zbudować tutaj takie coś. I ok, zaraz się widzimy, jak jeszcze coś dobuduję. Ok, tutaj musieliśmy zbudować z wełny ten. I tutaj będą przyciski. Jak klikniemy czarny przycisk, to poleci na najmniejszy dystans, jak na ciemno-szary, to na trochę większy dystans i tak ten. Ok, teraz musimy tu budować tutaj czerwoną wełnę i dodać półblok, to może być byle jaki półblok. I tutaj dać dispensery skierowane swoją jakby buzią do strony tego koryta. Dobra, jak już to mamy, to musimy dobudować jeszcze tutaj dwie czerwone wełny. I ok. Teraz musimy po tych dispenserach doprowadzić sygnał i musimy nad tą czerwoną pochodnią, która tutaj jest, budować czerwony blok. Tutaj możemy zniszczyć. A tutaj musimy dać przekaźniki na tych wełnach. Ok. Teraz musimy dać tutaj drabinkę. Hop. I wylać tutaj wiadro wody. Ok. Teraz musimy postawić dispenser. Tak, ok.
Tutaj postawmy te półbloki. Ok, jak już mamy tak postawione te dozowniki, to teraz tylko wystarczy, że do tych dispenserów włożymy tutaj TNT. Nie, okazało się, że nie zadziałało, dlatego że w tym tutaj dispenserze, który jest tutaj na końcu najwyżej, musimy dać TNT, żeby zadziałało. Okej. A tak to będzie działać. Tu weźmy trochę tego. Jeszcze raz wam zaprezentuję. Na szczęście jak zapomnicie tak jak ja włożyć TNT i to wam nie wystrzeli, do tego dispensera nie będziecie mieć włożonego TNT, to TNT wam wystrzeli tutaj w tej to się nic nie zniszczy, bo to jest w wodzie, więc teraz możemy jeszcze raz. Tutaj na bliski dystans, tutaj na dalszy, tutaj na jeszcze dalszy, a tutaj na najdalszy. Okej, to dziękuję za oglądanie. Nie jest to jakaś trudna budowla, materiały też są łatwe do zdobycia. To ja się z wami żegnam. Zostawiajcie łapki i suby. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał.